Dzień dobry Państwu. Nazywam się Justyna Teliga-Czajkowska, jestem ginekologiem, a właściwie bardziej położnikiem i zajmuję się ciążami wysokiego ryzyka od wielu, wielu lat. Chciałabym powiedzieć parę słów na temat badań prenatalnych. Te badania prenatalne są naprawdę bardzo istotne, stanowią pewną zdobycz naszego rozwoju, również medycznego i zdrowotnego całego społeczeństwa. Część z nich nie jest obowiązkowa, część z nich to są badania zalecane, szczególnie wtedy, kiedy pacjentki planujące ciążę będą w nieco późniejszym wieku, czyli powyżej trzydziestego piątego roku życia. Tutaj będziemy mówić o badaniach prenatalnych mających na celu wykluczenie czy też potwierdzenie choroby genetycznej rozwijającego się dziecka. Te badania prenatalne można podzielić na badania nieinwazyjne i inwazyjne. Oczywiście większość z nas będzie przede wszystkim wybierała badania nieinwazyjne, bojąc się w sposób oczywisty powikłań po badaniach inwazyjnych. Więc najpierw badania nieinwazyjne. Te badania inwaz- nieinwazyjne są to badania zarówno z krwi kobiety w ciąży, jak i badania ultrasonograficzne, część z nich bardziej wyrafinowana, jak echokardiografia wewnątrzmaciczna, czyli echokardiografia płodu. W jakim zakresie będziemy, będą proponowane badania prenatalne, to zależy przede wszystkim od tego, od wieku pacjentki, od konkretnej osoby, czyli od tego, jaki ma wywiad położniczy, czy urodziła już dziecko, które jest obarczone jakąś wadą, niekoniecznie genetyczną, czy w wywiadzie tak zwanym rodzinnym, czyli wśród najbliższych krewnych, ale tu zarówno jej, jak i jej partnera zdarzały się dzieci, zdarzały się dzieci, urodzenie dziecka z obarczonego wadą, czy to genetyczną, czy innego rodzaju. I ja zawsze zachęcam pacjentki, żeby póki można, pytały swoich rodziców czy dalszych krewnych właśnie o pewne zdarzenia medyczne. To się naprawdę przyda, ponieważ tak naprawdę każdy lekarz, nie tylko ginekolog, tego rodzaju wywiad powinien zebrać przed tym, kiedy, przed tym, kiedy zacznie, zaproponuje jakąś terapię. Generalnie przyjmuje się trzy badania U S G, które powinny być wykonane i one są rekomendowane również w, przez N F Z i Ministerstwo Zdrowia. Pierwsze tak zwane genetyczne, ultras, ultrasonografia genetyczna, wykonana w między jedenastym a trzynastym tygodniem, dokładnie jedenaście i jeden dzień, trzynaście i sześć dni. To jest badanie, które Przede wszystkim pokaże, czy płód jest prawidłowo zbudowany. Może być pierwsza ocena serca, bardzo pobieżna, ale przede wszystkim jest to badanie wykonywane w kierunku ewentualnego wykluczenia czy też potwierdzenia podejrzenia wady genetycznie uwarunkowanej i dlatego ważne jest, żeby wykonać je właśnie w tym okienku czasowym, o którym powiedziałam. W tym momencie też można wykonać test PAPP-A. Jest to badanie dodatkowe, które później wraz z danymi z U S G tego pierwszego trymestru pozwoli na wyliczenie ryzyka choroby genetycznie uwarunkowanej. Proszę zwrócić uwagę na to, że jest to odpowiedź po tym badaniu, łącznie z testem PAPP-A. Jest, to nie jest odpowiedź pod tytułem na pewno zdrowe czy na pewno chore dziecko. To jest odpowiedź typu jakie jest ryzyko, że dziecko będzie chore, czyli mówimy o statystyce, a nie o wyniku zdrowe dziecko, chore dziecko. Ten wynik będzie podany w formie pewnego prawdopodobieństwa. To w związku z tym można by ewentualnie to prawdopodobieństwo bardziej uściślić, to znaczy do, utrzymać bardziej dokładny wynik, chociaż z-, dalej będzie to wynik dotyczący prawdopodobieństwa, a nie wynik e, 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 ostateczny i definitywny zdrowe czy chore dziecko, poprzez wykonywanie e, oznaczenia badania, oznaczenia D N A płodowego we krwi pacjentki. Wbrew pozorom nie jest to bardzo inwazyjne badanie, bo dotyczy to po prostu pobrania krwi pacjentki z żyły tak zwanej obwodowej, czyli to jest takie same pobranie jak wtedy, kiedy oznaczamy na przykład morfologię. Oprócz tych badań i oprócz tego pierwszego U S G pierwszego trymestru, następnym badaniem, które naprawdę koniecznie należy wykonać, jest badanie połówkowe, tak zwane, badanie ultrasonograficzne, w czasie którego już bardziej dokładnie ocenia się struktury i narządy dziecka. Wtedy, jeżeli będzie formułowane podejrzenie nieprawidłowej budowy serca dziecka, pacjentki są kierowane na bardziej specjalistyczne badanie obrazowe, czyli na echokardiografię. Tak jak powiedziałam, to echokardiografia nie jest badaniem do zastosowania u każdej pacjentki. Dopiero wtedy, kiedy formułuje lekarz robiący badanie połówkowe, formułuje jakieś wątpliwości dotyczące budowy serca. Trzecim badaniem, również zalecanym i rekomendowanym przez N F Z jest badanie trzeciego trymestru, czyli około trzydziestego tygodnia ciąży. Wtedy ocenia się przede wszystkim tempo rozwoju dziecka. Ewentualnie można wykryć pewne nieprawidłowości, które mogły się pojawić już wcześniej, ale były one na tyle dyskretne, głównie chodzi to o anatomię serca, że nie były one możliwe do wykrycia na etapie połowy ciąży. To oczywiście nie znaczy, że nie należy robić po trzydziestym tygodniu ciąży badań obrazowych, czyli badania U S G. Służą one po prostu później innemu celowi, mianowicie przede wszystkim oceny tempa rozwoju wewnątrzmacicznego dziecka i na koniec już tak okołoporodowo jest to również badanie, które pomaga zdecydować, czy poród drogami natury tego dziecka u tej pacjentki jest w ogóle możliwy i bezpieczny, co jest najważniejsze. Poród jest takim wydarzeniem olbrzymiej wagi. Ja wiem, że każdy poród, każda wizja porodu będzie się wiązała z lękiem i to jest zrozumiałe, bo jest to najczęściej lęk przed nieznanym, przed bólem. Sam poród jest tak naprawdę, brzmi strasznie fizjologią. Chcielibyśmy, żeby pacjentka wybrała taką pozycję przy porodzie, która będzie jej najbardziej odpowiadała, a każdy z, każda z rodzących ma po prostu inny, inne preferencje, inny próg bólu, inaczej znosi skurcze. Przez lata jedyną możliwą pozycją, przynajmniej w Polsce, była pozycja leżąca i to w dodatku na wznak, czyli na plecach. I szczerze mówiąc, nie była to super fizjologiczna pozycja. Na pewno było łatwiej nam, czyli położnej i położnikowi, uczestniczyć w obsłudze tego porodu. Brzmi technicznie, ale, ale rzeczywiście tak było. Na szczęście to się zmieniło i w miarę upływu lat coraz więcej różnych pozycji jest wybieranych przez pacjentkę. Często jest to na przykład pozycja kuczna czy pozycja kolankowo-łokciowa. Mogą być to, mogą być zaangażowane na przykład różne sprzęty, tak jak drabinki, jak takie specjalne stołki porodowe, czy worki sako. Przed laty przewinęła się mniej więcej jakieś piętnaście dwadzieścia lat przez Polskę taka moda na imersję wodną, czyli porody w wodzie i nie tylko w Chodzi tu o pierwszy okres, ale również poród do wody, czyli urodzenie dziecka w specjalnej wannie. Myślę, że najważniejszym ograniczeniem danej metody, poza preferencjami pacjentki, jest doświadczenie i wyposażenie, doświadczenie personelu i wyposażenie danego oddziału. Warto w związku z tym, planując miejsce porodu, zorientować się, czy, czym dysponują dane oddziały, jakie, w jakich, w jakich pozycjach przyjmowane są porody w, przez dany zespół położnych. I to jest przecież poród, to nie jest wydarzenie, którego tak do końca nie można zaplanować. Na ogół wiemy, że kiedyś się on na pewno ma zdarzyć. Najlepiej, żeby była to ciąża donoszona. Ale jednym słowem, jest trochę czasu, żeby, żeby tę sprawę wyraźnie, żeby tę sprawę po prostu omówić. Tak? Tak jak powiedziałam, najczęstszą w tej chwili pozycją przy porodzie jest pozycja kuczna i pozycja dalej leżąca na plecach. To jest w części rzeczywiście oddziałów jeszcze ciągle najczęstszy sposób rodzenia. My rozmawiamy tutaj o pozycjach przybieranych wtedy przez rodzącą, kiedy, kiedy cały proces rodzenia jest absolutnie, przebiega bez żadnych zakłóceń, bez żadnych, bez żadnego niebezpieczeństwa, objawów niebezpiecznych w stosunku do dziecka czy matki. Proszę zrozumieć, że w sytuacji, w której rośnie niebezpieczeństwo przede wszystkim nieprawidłowości w trakcie tego porodu, wtedy będziemy prosić o zastosowanie się do naszych zaleceń, czyli na przykład z pozycji kucznej jednak położenie się na plecach, na łóżku porodowym, po to, żebyśmy mogli wykonać jakiś zabieg, który będzie tak naprawdę, którego skutkiem będzie urodzenie w sposób bezpieczny dziecka. Tutaj dotykać możemy jeszcze dwóch problemów, mianowicie przede wszystkim nacinania krocza, czyli epizjotomii, a także drugiej bardzo ważnej kwestii, mianowicie cięcia cesarskiego. Może najpierw o epizjotomii, czyli o nacięciu krocza. Warto powiedzieć położnej, że chcielibyśmy, żeby to krocze zostało ochronione w trakcie porodu i też warto jej zaufać, że Wykona tę procedurę nacięcia krocza tylko w sytuacji, w której będzie, będą do tego absolutne wskazania, na przykład wtedy, kiedy będzie, będą nieprawidłowości tętna dziecka, a więc ten poród nie będzie mógł być przedłużany. Proszę pamiętać, że tak zwany poród na ochronę krocza wymaga bardzo dużej współpracy między rodzącą a położną i wymaga również tego, aby nie było absolutnie żadnych zastrzeżeń co do tętna dziecka. Jednym słowem, żeby nie było żadnych oznak, że to dziecko się no, poddusza tak naprawdę w trakcie porodu. Jeżeli chodzi o cięcie cesarskie, to proszę pamiętać o tym, że cięcie cesarskie jest, jest to operacja, to nie jest tylko zabieg. Niektórzy interpretują jako zabieg operacyjny, czyli coś, co jest mniej ważne albo mniej niebezpieczne. To jest po prostu operacja brzuszna i jako taka jest obarczona dużo większym ryzykiem różnych powikłań i różnych powikłań typu na przykład powikłań zakrzepowo-zatorowych. Muszą być wskazania do wykonania tej procedury. I te wskazania do wykonania tej procedury można podzielić na planowe i nagłe. Nagłe to oczywiście wtedy, kiedy, na, kiedy pojawia się sytuacja zagrożenia zdrowia i życia dziecka lub matki i to jest, rozumiem, absolutnie bezdyskusyjne wskazanie. Natomiast wskazania planowe mogą być ze strony matki albo płodu, ewentualnie łączone. Kwestie wskazań do cięcia cesarskiego war-, warto omówić z lekarzem prowadzącym już na początku ciąży, ponieważ w sytuacji istnienia właśnie wskazań ze strony matki, wskazań zdrowotnych, będzie potrzebna opinia lekarza danej specjalności, która poda patologię, jaka występuje u kobiety ciężarnej i wyraźnie będzie sformułowane zalecenie, że poród drogami natury jest porodem przeciwwskazanym tą drogą i wskazane jest cięcie cesarskie. Zapewne pacjentka w ciąży zada sobie pytanie i tak naprawdę jaką pozycję przy porodzie wybrać. No i tutaj odpowiedź jest dosyć skomplikowana, bo tak naprawdę trudno przewidzieć, która z tych pozycji będzie dla niej najlepsza, to znaczy, która z tych pozycji pomoże jej najlepiej znieść ból porodowy. Ja zwykle mówię pacjentkom w ten sposób. Proszę między skurczami starać się maksymalnie odpoczywać, rozluźniać mięśnie i starać się pomyśleć w ten sposób, że ten skurcz, który się za chwilę zacznie, nie powinien wywoływać we mnie rodzącej Takiego lęku, że o Boże, zaczyna się skurcz, za chwilę będzie mnie bardzo bolało, tylko raczej taka afirmacja pozytywna. Dobrze, że się zaczyna ten skurcz, idzie następny skurcz, ponieważ jest to skurcz, kolejny skurcz bliżej końca. Bo proszę Państwa, trudno uwierzyć, ale poród kiedyś się skończy. I tak naprawdę e, nagroda jest niesamowita. Jak to zadanie najlepiej ze strony rodzącej wykonać? E, przede wszystkim oczywiście zadbać o to, żeby było bezpiecznie, zaufać e, personelowi, e, ale również e, powiedzieć, która pozycja pozwala rodzącej na minimalizację odczuć negatywnych, czyli właśnie tych bólowych. I no cóż, czasami coś nas bardzo boli, czy to jest kolka nerkowa, czy to jest bardzo bolesna miesiączka i proszę się zastanowić, jak wtedy był znoszony ból. Ja nie mówię o medykalizacji tego bólu, czyli o lekach. Jeżeli my się wtedy kołyszemy, na przykład biodrami, czy jest to na przykład sytuacja taka, która nas raczej zmusza do tego, żeby pójść pod prysznic, jakiś łagodny, ciepły prysznic na okolicę, która nas boli, czy na kręgosłup mieć, to, to też jest podpowiedź, w jaki sposób, która z tych pozycji przy porodzie prawdopodobnie będzie tą pozycją wybieraną, ale to też się w trakcie porodu może po prostu zmienić. Zapada decyzja o planowaniu ciąży i to jest taki okres zwykle no, dużej ekscytacji, a potem przychodzi taka refleksja, jak tak naprawdę się najlepiej do tego przygotować. Najważniejsze jest zdrowy tryb życia cały czas, czyli przez całe nasze życie, a nie tylko w momencie, kiedy nagle, za, czy nagle, czy mniej nagle zaplanowana jest ciąża. W momencie, w którym, w którym zaczynamy planować powiększenie rodziny, to naprawdę nawet osoby, które nie do końca są zwolennikami takiego trybu, zdrowego trybu życia, powinny wprowadzić znaczące zmiany. Każda choroba przewlekła ma swój jakiś przebieg zaostrzeń, remisji, czyli wycofywania się objawów. To nie o to chodzi, żeby w ogóle przestać brać leki związane z daną chorobą przewlekłą, ale ważne jest to, aby choroba podstawowa miała przebieg stabilny lub była w okresie wycofania się przy lekach, przy prowadzonej terapii lekami, które mogą być kontynuowane w dawce W, również w tej samej dawce w trakcie ciąży. To jest szalenie istotne, ponieważ czasami pacjentki, dowiadując się, że są w ciąży, odstawiają same leki. To może się skończyć rzeczywiście bardzo niekorzystnie i w związku z tym namawiam wszystkie te panie, które na stałe przyjmują jakieś leki czy chorują przewlekle, na konsultację swoich planów prokreacyjnych najpierw z lekarzem prowadzącym daną, danej specjalności. Planując kolejne dziecko, warto pamiętać o tym, że okres połogu, czyli te osiem tygodni, to jest okres tak naprawdę inwolucji zmian, które były związane głównie z narządem rodnym przez, te, przez całą ciążę. To nie znaczy, że już po tych ośmiu tygodniach organizm kobiety wrócił do normy sprzed ciąży i to nie tylko chodzi o masę ciała. W tej chwili przyjmuje się, że tyle miesięcy, ile trwa ciąża, tyle co najmniej trwa okres regeneracji organizmu. Inaczej bywa, jeżeli cięcie, jeżeli poród poprzedni zakończył się cięciem cesarskim. Tutaj polecanym okresem, odstępem jest to przynajmniej półtora roku do dwóch od porodu cięciem cesarskim. To jest głównie kwestia stabilizacji blizny po cięciu cesarskim. Parę słów na temat tak zwanej wyprawki do szpitala. Jeżeli chodzi o pacjentkę, to poza zabraniem dokumentów, to jest szalenie istotne, karty ciąży, wyników badań, wyników również badań obrazowych. Warto przygotować się tak jak na taki pobyt, powiedzmy, weekendowy, czyli przybory toaletowe, klapki pod prysznic, a przede wszystkim warto mieć koszule nocne, właśnie nie piżamy, tylko koszule nocne i to nawet w kilku, w kilku wersjach. Poza tym środki higieniczne to też jest tak, że szpital zapewnia, tak? Ale czasami warto mieć, nie wiem, swoje preferencje, preferowane chociażby środki do higieny intymnej. Warto mieć taką wersję ubranek dwu, dwóch, trzech ubranek na sam początek, jakąś czap-, ze dwie czapeczki, kocyk czy taki becik. Proszę Państwa, to wszystko szpital zapewni, ale będzie to szpitalne, a nie wasze przyniesione z domu i myślę, że to też jest duża radość, jak się, jak się to wszystko planuje, przygotowuje. I ze swojej strony tylko chciałabym zaapelować, żeby nie przyjeżdżać do porodu z walizką dwudziestokilogramową. Naprawdę nie ma ani potrzeby posiadania tylu rzeczy, ani tym bardziej miejsca na przechowywanie. No i jeszcze dwa słowa dla osoby Wskazówek dla osoby bliskiej, towarzyszącej przy porodzie. Warto, żeby było obuwie na zmianę i wygodne ubranie typu dres czy koszulka. Jeżeli poród jest zakończony cięciem cesarskim, to tata kanguruje. Operacja cięcia cesarskiego jest w trakcie. Dziecko jest już w oddziale pooperacyjnym z tatą, oczywiście pod baczną opieką personelu medycznego. To nie jest tak, że zostanie tata zostawiony sam sobie, ale przytula wtedy dziecko na, do klatki piersiowej. W związku z tym też warto, żeby, żeby miał na przykład rozpinaną koszulę. Taki techniczny, techniczna podpowiedź.